Witam serdecznie, Adam Piotrowski, reprezentuję firmę Agromix. Jesteśmy największym dealerem ładowarek teleskopowych w Polsce. Znajdujemy się w gospodarstwie pana Arkadiusza, który zakupił u nas ładowarkę Manitou MLT 420 około rok temu. Posłuchamy jego opinii. Wiemy, że jest bardzo zadowolony z tej ładowarki i planuje kolejne zakupy.
Cześć wszystkim, nazywam się Mateusz Szymkowiak, jesteśmy w miejscowości Lasocice. Prowadzimy gospodarstwo rolne mleczne. Pracuje u nas ładowarka Manitou MLT 420-60H. Pracuje u nas od czerwca 2020, czyli mamy pół roku. Przepracowała u nas 500 motogodzin. Pracuje u nas przy wypychaniu oborniku z obór. Również wozimy nią pasze treściwe, takie jak kukurydza czy siano kiszonka. Przewozimy również nią wszystkiego rodzaju palety z paszą treściwą oraz big bagi z nawozami.
Dzień dobry, Marek Gozdur, Manitou Polska. Z ramienia Manitou Polska jestem odpowiedzialny handlowo za współpracę z firmą Agromix Rojęczyn. Agromix Rojęczyn to ponad 20 lat doświadczenia w sprzedaży maszyn rolniczych, serwisowania oraz sprzedaży części zamiennych. Manitou Polska to nie tylko ładowarki teleskopowe. Manitou to również podnośniki koszowe, wózki widłowe, ładowarki kompaktowe i ładowarki typu skid steer. W dzisiejszym dniu chcielibyśmy Państwu przedstawić wraz z Wojtkiem Mańkiewiczem, produkt menadżerem linii rolniczej Manitou Polska, odnośnie ładowarki MLT 420-60H.
Witam Państwa, Mańkiewicz Wojciech z tej strony Manitou Polska. Jak już kolega Marek wcześniej wspomniał, zajmuje się rynkiem rolniczym, maszynami rolniczymi w Polsce. I tutaj mamy przyjemność zobaczyć maszynę MLT 420, która już przepracowała prawie że rok. Jest to model, który otrzymał na Polagrze premiery w 2020 roku, w obecnym roku złoty medal za innowacje. I na czym to polega? Jest to w tej chwili maszyna, która w swoich gabarytach, czyli szerokość mniej więcej 1,50 m, wysokość niecałe 2 metry, skupia sobie idealne parametry robocze, czyli 2 tony udźwigu na pełną wysokość na 4,30 metra. To nie jest tak, że coś tam podnosi na dole, u góry traci, nie. Pełna wysokość i 1,5 metra od przednich kół, 2 tony na 4,30. Te maszyny mają szereg fajnych, ciekawych opcji, do których też tam klientów zachęcamy, żeby się z nimi zapoznali. Tak jak na przykład można tutaj w ogóle zobaczyć lampy robocze na teleskopie. Jest to bardzo fajna sprawa, gdzie możemy sobie jakby operować, patrzeć to, co się dzieje u góry przy układaniu balotów, słomów czy czegokolwiek. Same kwestie serwisowe w tej maszynie też są bardzo przyjemne. Ja uważam, że jest to maszyna chyba najłatwiej serwisowana, z najłatwiejszym dojściem do wszelkich podzespołów na rynku. Każdą maszynkę trzeba odrobinę obejrzeć, czy ona jest W takim codziennym użytkowaniu, czy są to przeglądy serwisowe co 500 godzin. Bardzo łatwe dojście, zobaczcie Państwo, wszystko mamy na wierzchu, wszystkie podzespoły, czy alternatory, czy filtry, czy rozruszniki, cokolwiek, wszystko jest bardzo łatwo dostępne. To sobie bardzo to klienci chwalą i oczywiście płytę podłogową grubości 6 mm, która nam pozwala pracować w ciężkim terenie, gdybyśmy się gdzieś tam oparli, czy na korzeniu, czy na kamieniu, na czymkolwiek, bez problemu maszyna sobie w tym radzi. Polecamy tą maszynę wszystkim hodowcom. Jest to idealna maszyna do pracy w ciasnych pomieszczeniach, w ciasnych wjazdach. Idealnie, jeżeli chodzi, mamy małe powierzchnie do pracy, a potrzebujemy dużej wydajności. Czyli wywożenie obornika, czy zadawanie pasz, czy układanie balotów słomy, cokolwiek, ta maszyna sobie idealnie radzi. Poza tym musimy też pamiętać, że ta maszynka ma świetne warunki trakcyjne, jeżeli chodzi o trudny teren, czyli można w nią wjechać w pole, na łąki, zbierać baloty, cokolwiek, czy przy oborniku, czy przy większych pracach gospodarskich trudnych, nie tylko na twardym. Z drugiej strony ta ładowareczka idealnie zastępuje też wózek widłowy. Czasami ktoś potrzebuje terenowy wózek widłowy, czy zwykły wózek widłowy, ale na przykład tak zwany ze zmiennym wysięgiem, czyli potrafimy samochód ciężarowy rozładować tylko z jednej strony. Czasami jest tak, że wózek widłowy musi z prawej i z lewej odbierać skrzynię baloty, cokolwiek. Tutaj zrobimy to z jednej strony. Idealne rozwiązanie dla, mówię, przede wszystkim hodowli, ciężkiej hodowli oraz przemysłu jako takiego pracującego czy na gospodarstwach, czy u producentów zbóż, czy tam, gdzie mamy dużo nawozu do przerzucenia, czegokolwiek. Idealna maszyna łącząca sobie warunki ładowarki teleskopowej i ciężkiego wózka widłowego.
Manitou to nie tylko sprzedaż ładowarek teleskopowych. Manitou to również Manitou Finance. Jesteśmy w stanie dobrać do każdego klienta odpowiednią ofertę finansową dostosowaną do potrzeb klienta. Czy to będzie kredyt, czy to będzie leasing, wszystko jesteśmy w stanie zaproponować, żeby klient był zadowolony.
Ja jeszcze chciałem wspomnieć o przedłużonych gwarancjach, ponieważ maszyny w tej chwili nasze mają w standardzie 2 lata gwarancji i 2000 motogodzin oraz możliwość przedłużenia tych gwarancji nawet do 6 lat. Myślę, że fajną sprawą jest taką, co klienci często wybierają, gdzie jest 2 lata gwarancji 2000 motogodzin w standardzie i przedłużamy to o trzeci rok do limitu 3000 godzin z własnym udziałem klienta. Trzeci rok jest tam, myślę, gdzieś takim troszkę ubezpieczeniem tej maszyny od głównych podzespołów, od głównych rzeczy. Myślę, że warto się temu przyjrzeć. Prosimy się kontaktować z naszymi dealerami o opcję przedłużonej gwarancji w Manitou.